Dzień dobry. Zaraz będziecie oglądać takie filmy. To jest dosyć ciekawe. Niestety on jest po hiszpańsku i nie udało mi się to tłumaczyć symultanicznie, bo jeszcze nie mam programu, który mi to pozwalają. Natomiast w tym filmie ty będziesz widział, jaki twojego ciało reaguje, kiedy doświadczasz strach. Tak? Tam jest pokazany sam początek, że każdy bodziec, który ty odbierzesz, i to jest bodziec, który ty będziesz interpretował jako zagrażający, to będzie spowodowało, że ciało migdałowate będzie zaczynało dzielić różne rodzaje substancji, które będą jakby uruchomić taki ośrodek, który nazywa HPA. I tego ośrodka będzie na przykład uruchomić między innymi korę nadnercza, który będzie spowodował, że będzie jakby wydzielony adrenalina i noradrenalina. Te dwa hormony będą spowodowały, że twoje serce będzie biło mocniejsze, że będzie więcej dokrwienia na jakby mózgu, czyli będzie przygotował ciebie do ucieczka lub do ataku. Ale takie, że może się zdarzyć w sytuacjach, gdzie ty po prostu masz pewne nauczone pewne bezradność lub twój organizm też ma pewne specyfikę działania, że ta noradrenalina będzie większa. Noradrenalina powoduje, że człowieka po prostu zastyga. On nie jest w stanie jakby reagować. On tak naprawdę w momencie zagrożenia, on zamiast biegać czy atakować, po prostu się zastyga w bezruchu. Dlaczego też bardzo często jest tak, że ludzie, którzy byli zgwałceni lub patrzyli, jakie swoje dziecko na przykład może być zagrożone, nie potrafią reagować. To nie jest to, że oni akceptują to, tak? Bardzo często jest błędno to interpretowane, że tak jakby oni akceptowali, że oni po prostu jakby godzili się na to. To jest błędna interpretacja, to po prostu organizm, fizjologia nie pozwoliło im inaczej reagować. Oni nie byli przystosowani do tego, aby reagować inaczej. Nawet w treningi, tak jak komandosów, właśnie jedna z pierwszych zasad jest właśnie próbować odkodować tej naturalnej reakcji, która jest związana z osią HPA. Także to, co ty będziesz jakby patrzył na tego filmu, może dać mniej więcej to, co ty możesz oczekiwać za każdy raz, który ty przeżywasz strach. I teraz możesz wyobrażać sobie, co się dzieje w twoim organizmu, jeżeli strach to nie jest co parę takich dnia, tak, ale że ty przeżywasz strach codzienny. Jak ty wracasz do domu, ty widzisz swojego kata, tak, i ty nie wiesz, jak on będzie postępował. Cały czas ty jesteś w gotowości, tak, od wybuchu. To wyobrażaj sobie, w jaki sposób twój organizm może być przemęczony w tym. Także oglądaj tego filmu. Ok? Dzięki.
Nuestros cerebros tienen la capacidad de recordar todo lo que afecta directamente a nuestra supervivencia. Cualquier sensación de peligro activa la amígdala. Aumenta el ritmo del corazón. La glándula adrenal, situada encima del riñón, recibe una señal del tálamo que induce la secreción de una hormona llamada adrenalina, que a su vez incrementa la velocidad del corazón. La sangre, bombeada con más rapidez hacia cada músculo, produce una fuerza superior a la habitual. A esta reacción se la conoce como de lucha o huida. Esta nueva e inesperada fuerza que se genera en situaciones peligrosas forma parte de nuestro instinto de supervivencia. Volvamos a empezar. La amígdala reacciona a una sensación de peligro. Induce la secreción de adrenalina, la hormona del estrés, a través de la glándula adrenal, y el corazón empieza a latir más rápido. Los músculos se preparan para luchar o salir huyendo.
Mignon.
Al percibir la amígdala el peligro, la primera reacción será la de correr. El lóbulo frontal valora la situación, es nuestro instinto de supervivencia.
Ah, pero si eres tú.
La amígdala, que percibe el peligro, y el lóbulo frontal, que valora la situación, desempeñan una función primordial en el instinto de supervivencia.
Filmie ładnie pokazało, co się dzieje w twoim organizmu, kiedy ty przeżywasz strach. A jeżeli płat czołowy rozpoznaje tego bodźca jako bodziec, który jest niezagrażający, no całe te jakby chemia po prostu wraca do normy i ty jesteś w stanie jakby interpretować. Niestety osoby, które są straumatyzowane, które są w ciągle jakby sytuacji zagrożenia, praca płat czołowy jest trochę zaburzona i tak de facto oni przez cały czas są w gotowości, tak, do jakby ucieczki lub do ataku. Dlaczego ludzie, którzy właśnie żyją w środowisku przemocowym, ciągle są w napięciu i ciągle tak naprawdę oni nie są w stanie rozpoznawać po pewnym czasie, co tak naprawdę jest bodziec de facto zagrażający lub niezagrażający. Możesz wyobrażać sobie teraz, jaki jest poziom napięcia wewnętrzne człowieka żyjący w środowisku przemocy i jakie spustoszenie to może spowodować w tego organizmu. Także to tak wracam o tej moje sposobie patrzenia na przemoc, tak? To nie jest tak, że przemoc najważniejsza i to, co jest źle w przemocy, to jest krzyk, to jest uderzenie, czy to jest obelga, tak? To jest tylko końcówka góry lodowej. To jest niemiłe, to jest nieprzyjemne, natomiast to, co jest problemem, to jest to, co to jest niewidoczne, czyli to, co się dzieje w organizmu, to jest stałe napięcie tego procesu, który po prostu potem dalej trwa, nawet jeżeli karta już nie ma. Tak? Człowieka już jest tak uwarunkowany strach, że on się boi wszystko. Boi podejmować decyzje, boi swój własny jakby cień. Dlaczego ważne jest nauczyć tych ludzi przede wszystkim, jak oni mogą odkodować tych mechanizmów, które powodują, że oni cały czas się boją. Tak? Boją agresję, boją krzyk, boją szybkie ruchy. I to jest rzecz, która może być zrobiona przez EMDR, przez CBT, przez NLP. Ale przede wszystkim może być zrobione poprzez to, że człowiek zaczyna widzieć, że życie może inaczej wyglądać niż wyglądało do tej pory. Dziękuję.